W momencie, kiedy zdeklarowałem się, że ja potrzebuję 40 minut do tego, aby jakby na swoją poranną toaletę, to pojawiły się głosy, że to jest bardzo dużo. Natomiast w badaniu jasno zostało pokazane, że praktycznie około 50% mężczyzn potrzebuje właśnie 15-40 minut na to, żeby wyjść z domu, żeby się przygotować do wyjścia z domu. Okay, są też mężczyźni, którzy potrzebują tego czasu znacznie więcej, bo to jest około 1,5 godziny. Nie wiem, co w tym czasie może się mieścić, jeżeli chodzi o pielęgnację męską. Temat współczesnej pielęgnacji mężczyzn, on się bardzo fajnie rozwija, co widać też na badaniu, które zostało przeprowadzone przez ZEW for Men, bo okazuje się, że ponad 50% mężczyzn gdzieś z tym tematem ma do czynienia i uważa, że jednak jakby ta pielęgnacja męska nie kończy się na warsie przysłowiowym, a jednak wchodzi troszeczkę dalej, czyli gdzieś to używanie perfum, dezodorantów, stosowanie też szeroko rozumianej kosmetologii, więc ten temat coraz szerzej rozwija się w naszym społeczeństwie, co jest, myślę, bardzo korzystne dla nas, ponieważ dzięki temu starzejemy się wolniej. Dbanie o siebie Polakom daje na pewno pewność siebie, daje na pewno też poczucie tego, że możemy więcej, być może, że możemy odnosić pewne sukcesy. No ale też na pewno wpływa na to, że podobamy się bardziej kobietom, kobiety podobają się bardziej mężczyznom i tak dalej. Więc jest to coś, co też na pewno też pozwala, jak już powiedziałem, starzeć się wolniej. Okazuje się, że mężczyźni kupują kosmetyki sami dla siebie, w większości, co dla mnie było akurat zaskoczeniem, kiedy analizowałem wyniki tego badania, bo byłem przekonany, że może jeszcze jest tak, jak podobnie z ciuchami, że to kobiety kupują dla swoich mężczyzn ubrania. To okazuje się, że praktycznie 80% mężczyzn sami sobie kupują kosmetyki, ale myślę, że to też jest spowodowane tym, że mężczyźni po prostu chcą mieć kosmetyki stworzone dla nich bezpośrednio, dedykowane mężczyznom, chociaż są też mężczyźni, którzy przyznają się do tego, że kradną kosmetyki swoim kobietom. Nie wiem, które to są kosmetyki, jakie to są kosmetyki, natomiast to też pokazuje, że jednak to pole jest fajnie do wykorzystania, bo jednak mężczyźni potrzebują tego, żeby zacząć traktować ich właśnie indywidualnie w tym temacie.
Kosmetyk to dobry prezent dla faceta pod choinkę?
Myślę, że kosmetyki są tą częścią prezentów, która jest w największym procencie, jeżeli chodzi o prezenty, które znajdują się pod choinką. Myślę, że to może być dobry pomysł na prezent. Na pewno jest troszeczkę łatwiejszy niż szukanie czegoś bardziej skomplikowanego, ale myślę, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, aby ten kosmetyk był dopasowany do potrzeb osoby, która otrzymuje ten prezent. Więc w mojej ocenie jak najbardziej jestem na tak, ale na pewno musi być to kosmetyk skierowany bezpośrednio do danej osoby.